Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na tablecie HONOR Pad 8 jesteśmy w stanie wykonać zrzut ekranu, także zapraszam do oglądania. Aby wykonać zrzut ekranu na naszym tablecie, musimy wejść tutaj w prawym górnym rogu, złapać paluszkiem i przeciągnąć w dół. Następnie tutaj pod jasnością ten taki kabelek, tą płaską linię i przeciągnąć jeszcze raz w dół. Jak widzicie, gdy już mamy takie pole, szukamy opcji zrzut ekranu i go klikamy. I jak widzicie, zrzut ekranu został zrobiony. I teraz możemy po prostu sobie go kliknąć. Tylko czekajcie, samouczek. Mamy tutaj i możemy sobie go jakieś kształty rysować, rysować po nim co chcemy. Możemy pisać. Możemy robić wszystko. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!